Dzień dobry bardzo na kanale Crypto Machine. Chwilę mnie nie było, natomiast wracamy teraz naprawdę z wielkim impetem i te filmy będą już regularnie nagrywane. I teraz tak, jeżeli obserwujesz temat, obserwujesz rynek, interesujesz się kryptowalutami, jeżeli już jesteś dłuższy czas, to na pewno zauważyłaś jedną rzecz. Mamy pewnego rodzaju posuchę, pewnego rodzaju taką pustynię teraz, tak? Po prostu kompletnie nie ma deszczu, nie ma deszczu kryptowalut, nie ma deszczu w ogóle jakichś nowych, fajnych, ale naprawdę fajnych, konkretnych projektów. To mam na myśli, tak? Bo to, że są shitcoiny, skamy i tak dalej, jest tego od groma, jasne, zawsze to będzie, bo zawsze będą tacy, którzy będą szukać innych, którzy się po prostu nabiorą na coś. To jest po prostu tak to już działa, jest jak jest i tego nie zmienimy, ok? Natomiast jeżeli chodzi o konkretne projekty, jest po prostu na chwilę obecną, mamy pustynię, totalną pustynię. I teraz tak, można zrobić tutaj dwie rzeczy. Pierwsza polega na tym, że po prostu przyglądamy się i czekamy, tak. Natomiast z biernego przyglądania się, jeżeli chodzi ogólnie o ten świat, o ten rynek, działa to w bardzo prosty sposób. Nie działając, nie działając, nie robiąc, nie cisnąć, cofamy się. Nie ma progresu, jest regres. Jest momentalny regres. To nie jest tak, robisz krok do przodu, czyli mamy jeden dzień, jeśli nic nie działasz w danym dniu, cofasz się o dwa. Tak to po prostu działa. I nie o to mi chodzi, żeby wykuwać na pamięć, czym jest blockchain, jak on działa i tak dalej. Nie. Chodzi o to, żeby skupić się na rzeczach, które po prostu działają, które przynoszą w tym momencie, jeżeli poważnie myślisz, albo przynajmniej przymierzasz się i chcesz zarabiać stricte tak przez internet, bo uwierz mi, jest to jak najbardziej możliwe. To jest kwestia tylko podejścia i zmiany przede wszystkim mindsetu, który polega na tym, że jeżeli będziesz podchodził do tego typu działań, podobnie jak myśli się powiedzmy na etacie, jesteś skazany na porażkę w 100%. Tutaj trzeba zmienić myślenie, tutaj trzeba zmienić perspektywę, tutaj trzeba popatrzeć na to zupełnie, zupełnie inaczej. To jest zasadnicza różnica i dlatego też procentowo w jakimś stopniu po prostu jest garstka osób, która zarabia i od groma ludzi, którzy po prostu srają, pierdzą i w ogóle i krzyczą i tak dalej, że to nie działa, że to ściema, że to w ogóle nie wiadomo co jeszcze. Dodaj sobie tutaj jakikolwiek inny, powiedzmy, przymiotnik, epitet, który po prostu ci przyjdzie teraz do głowy. Nie ma to znaczenia. Rzecz w tym, że chodzi o to, żeby skupić się na faktach, czyli na tym, co działa, wyeliminować to, co nie działa i skierować energię przede wszystkim tam, gdzie można w tym momencie zarobić. Ok? I teraz tak, zaczynając w tym momencie, bo teraz ruszymy naprawdę takim grubym impetem, te filmy będą regularnie i będą często. Będziemy śledzić projekty, które już powiedzmy są, które były też na moim kanale, które są, które nadal działają. I teraz znowu możesz czekać, a możesz po prostu wyjść ze swojej strefy komfortu w jakiś tam sposób i zrobić to, co do tej pory działało i działa. Ok? I teraz tak, będą różnego rodzaju projekty, ale dobra, krok po kroku.
Pierwszy temat to oczywiście jest kranik, tak, kranik Free Bitcoin. Generalnie praktycznie każdy go ma. Prawie każdy go ma i są osoby, które najzwyczajniej klikają sobie po prostu co godzinę i to jest spoko, naprawdę, można sobie klikać. Ja nie klikam, ja kompletnie nie klikam, to się klika samo przez bota. I teraz tak, od razu tutaj powiem. Z botem jest tak, jeżeli chcesz bota, to jedyny warunek, jaki tutaj trzeba spełnić, to jest to, że zakładasz z mojego rewlinka, który znajdziesz pod tym filmem i piszesz do mnie. I teraz tak, z botem, bo dostaję naprawdę sporo wiadomości, działa to w ten sposób. U jednych osób, Authentic, tak to działa. U jednych osób jest tak, że jak ci spełni warunki, które przedstawiam po założeniu konta, jeżeli spełni warunki, odpala się i on śmiga, lata, działa i tak dalej. I na full automacie, 7 dni w tygodniu, 24 na dobę. Nic nie musisz mieć włączonego w tle, żadnego laptopa, żadnej komórki. To wszystko po prostu działa samo w tle. Samo i nalicza ci non-stop, non-stop. Jak widzisz tutaj u mnie, czekaj, będziesz to widział, czy nie będziesz to widział? Powinieneś widzieć. 143 tysiące satoshi w tym momencie za ten tydzień, tak? I to wyląduje mi na wallecie jutro. Jutro gdzieś przed południem będzie to już u mnie na wallecie, bo mam autowypłatę zleconą. Ok? I teraz tak, na totalnym automacie. Nic tutaj kompletnie nie robię. Raz tylko wykonałem jedną robotę, dziękuję, nic więcej. To jest po prostu piękne. Nie mając tego, popełniasz grzech. Nie wiem, jak to inaczej określić. Authentic. I teraz tak, u jednych jest w ten sposób, że spełnia warunki i wszystko śmiga i działa. U kogoś innego będzie tak, że po prostu nagle mu te punkty ścina. Jeśli wiesz, jesteś w temacie, to wiesz, o co chodzi. Po prostu ścina i nie wiadomo dlaczego. Naprawdę, nie wiadomo dlaczego. U jednych działa, u innych nie działa. Kolejnym momentem, motywem jest takim, że po prostu można sobie wpłacić tam parę dolarów, żeby ominąć kapczę. Bo tu chodzi o tak naprawdę o cały fenomen tego polega na tym, żeby ominąć kapczę i w ten sposób synchronizacja bota ze stroną działa i na full automacie. Jeżeli chcesz odpalić sobie drugi kranik, trzeci, czwarty, możesz, ale uważaj na jedną rzecz, IP. Oni blokują po IP, więc po prostu na to zwróć uwagę. Jeżeli potrafisz tym dobrze manewrować i sobie wykombinować, załóż sobie nawet 10 kont, bo będziesz z tego zgarniał naprawdę fajne, fajne profity w perspektywie czasu. Dalej, ja tu mam 330 satoshi tak na godzinę, czasami mam 500, różnie, wiadomo, im będzie wyższa cena bitcoina, tym będzie po prostu mniej tych satoshi. Ty będziesz miał oczywiście mniej. Dlaczego? Ja ten kranik mam od 2016 roku i on działa cały czas, od 2014 roku. Więc jak ty będziesz miał mniej, nie przejmuj się tym, po prostu zbieraj to. Zbieraj to, bo to są małe niby satoshi tylko za chwilę jak bitcoin będzie 2 razy droższy, 3 razy, 10 razy droższy, to tu będzie jedno satoshi, a może nawet i będzie 0,1 satoshi. Nawet satoshi nie zbierzesz. Za kilka miesięcy, kilka lat, nie wiem, nie mam szklanej kuli. Jedno co jest pewne, jest to za darmo i warto zbierać. Więc jak tego nie masz i jeszcze nie masz podpiętego bota, rany, po prostu serio, zrób sobie to, bo warto, po prostu jest za free. Ok? To jest pierwszy temat, wracając tutaj. Teraz tak, drugi.
Też bardzo często po prostu tutaj jakby ignorowany przez wiele osób, czyli mamy tutaj Bitwala 30 euro za friko, które zamieniasz sobie na BTC i bum, wysyłasz sobie na portfel za samą rejestrację i weryfikację. I teraz okej, jest tutaj owszem w tym momencie weryfikacja wideo, ale jeżeli ty boisz się wideo rozmowy po angielsku, wow, XXI wieku żyjemy, <clears throat> jeżeli ty takich rzeczy się boisz, to naprawdę <laughs> słabo. Sorry, słabo, dawaj mi łapkę w dół po prostu, jeśli ci teraz pojechałem. Serio, słabo. Jeżeli ty się tego boisz, 30 euro za friko, ok? 30 euro za friko. I teraz tak, za tym stoi bank niemiecki, come on. Jeżeli boisz się znowu jakieś dane, nie wiem, podawanie danych i tak dalej, też odpuść. Naprawdę odpuść, odsubskrybuj w ogóle mój kanał, w ogóle najlepiej odpuść tematy, bo ogólnie wszędzie tak to działa. W sensie takim tutaj, za co, skąd są pieniądze. Oni po prostu płacą za dane. Jeżeli założysz w mBanku dzisiaj, powiedzmy, ta posłucha, która jest na Facebooku, teraz zaczynają się pojawiać super, super nowe tematy typu mBanki, jakieś inne w ogóle dziwne rzeczy. Tak? Dlaczego? Ponieważ nic się nie dzieje nowego, nie ma nowych projektów, więc ludzie sypią wszystkim, czym wejdzie. Ok? I jak zakładasz na przykład, powiedzmy, dany bank, już to nie będę mówił jaki i taki, po prostu dany bank, to bank ci płaci za to, że pozyskuje twoje dane, bo oni statystycznie wchodzą w rachunek prawdopodobieństwa i ty możesz skorzystać z ich usług w przyszłości. Weźmiesz jakiś kredyt, weźmiesz coś tam zrobisz, nie wiem, przerzucisz swoje konto główne, zlecisz na przykład wypłatę i tak dalej. Tu jest adekwatnie. Może być taka sytuacja, że ty dzisiaj tylko zgarniesz 30 euro, ale za rok wrócisz i pomyślisz sobie, słuchaj, mam w sumie fajne konto, a chcę kupić bitcoina, tak? Więc kupujesz na przykład przed Bitwale. Oni już zarobili, dlatego to dają. Ok? A jeżeli boisz się tak strasznie, odpuść, ale to jest 30 euro, come on. Możesz czekać na świętego Mikołaja, ale on nie przyjdzie, także twoja decyzja. I na sam koniec bardzo fajna stronka, którą polecam, link zostawię pod tym filmem, rzecz jasna. Stronka, która Wam pokaże, jaka jest sytuacja obecnie na rynku z Bitcoinem, ok? Czyli po prostu mamy tutaj wskaźnik chciwości i strachu. Indeks dokładnie, tak? Ten wskaźnik, który pokazuje w tym momencie, jaką na chwilę obecną mamy sytuację, jeżeli chodzi o Bitcoina. No i tutaj, jak widzisz, na chwilę obecną mamy strach, tak? Strach na poziomie 43%, 43 wskaźnik, nie wiem, czy to procentowy akurat, 43, tak? No zresztą widzisz. I ostatni miesiąc extreme fear, tak? Czyli mieliśmy naprawdę ekstremalny po prostu strach. No fakt, tam ludzie srali strasznie niesamowicie. Ci, co nie siedzą za bardzo w temacie i nie wiedzą, co się dzieje dokładnie, gdzie Bitcoin perfekcyjnie odbił się w jednym momencie. Perfekcyjnie po prostu. Jeżeli po prostu siedzisz w tradingu, tak, jeżeli chodzi o analizę, on się perfekcyjnie, dosłownie z precyzją wręcz chirurgiczną odbił, ok? Ale to mniejsza z tym, jeżeli oczywiście też chciałbyś tradować, chciałbyś zacząć swoją przygodę z tradingiem, zapraszam Cię do kontaktu. Zapraszam Cię do kontaktu, dokładnie Ci powiem co, jak, w jaki sposób działać. Czy tradować na kryptowalutach, czy też tradować ogólnie w tym momencie na rynku Forex. Mega fajny temat, ja jestem głównie skupiony na tym właśnie temacie z prostej przyczyny.
Tam możesz mieć totalną kontrolę nad tym, co się dzieje. I tam tak naprawdę kluczem do wszystkiego jest Twój mindset i edukacja. I tam zdobywasz umiejętności, które z Tobą zostaną, jak jazda samochodem, jazda na rowerze, gra na pianinie, jazda na łyżwach, whatever, tak, cokolwiek. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, koniecznie napisz do mnie, kontakt znajdziesz również pod tym filmem. To jest tyle tytułem wstępu. Jeżeli miało to dla Ciebie wartość, łapka w górę, daj suba, aby być na bieżąco. Mam nowy temat, ale ten temat zamieszczę w najbliższym czasie, gdzie będzie można zgarnąć, przytulić parę funciaków, a dokładnie kilkanaście funciaków, ale to w najbliższym czasie. Na tymczasem wysokich naliczeń, jeżeli masz pytania, kontakt znajdziesz do mnie. Jeżeli chcesz dołączyć do grupy, również znajdziesz pod tym filmem grupę. Wysokich naliczeń i do następnego. Cześć!